Z nami Karol Maliszewski, zawodnik Wdy Kemiry po wygranym meczu z drużyną Wiktorii Lisewo 5-2. No myślę, że tym zwycięstwem na pewno uradowaliście swojego trenera, Kazimierza Arbata. Bardzo dobra wasza gra. No i w meczach kolejnych, czyli w barażowych, najprawdopodobniej trafiacie na drużynę Grest.
No, z Grestem będzie na pewno bardzo trudno. Trener na pewno zadowolony, jeszcze w piątek mieliśmy bardzo ciężki trening, wczoraj sparring. Na pewno w nogach zostało jeszcze dzisiejszy mecz, jutro mamy wolne. We wtorek zaczynamy znowu treningi. No, trener na pewno się cieszy, jak wszyscy nasi fani, my się cieszymy bardzo, bo morale są wysokie. Wczoraj wygraliśmy sparring, dzisiaj mecz. No, na Grestę wyjdziemy zmotywowani i na pewno będziemy walczyć.
No na pewno nie jesteście tutaj w tej konfrontacji bez szans.
No nie, na pewno wyjdziemy po to, żeby wygrać, no nie poddamy się od razu. Będziemy walczyć i mam nadzieję, że wygramy i będziemy w tej pierwszej ósemce.
Tak tutaj podsumowując może już ten sezon halowy, czy jesteście zadowoleni z własnej dyspozycji? I też może zapytam o drugą drużynę juniorską Wdy, waszych kolegów z Kotło Investu, jak też oceniasz ich postawę?
No, młodsi koledzy grają bardzo dobrze w tych rozgrywkach, teraz pozyskali Bartosza Piotrowskiego, bardzo dobry bramkarz. No, nie skupiamy się za bardzo na halówce, zależy nam na trawiastych boiskach, żebyśmy tam grali jak najlepiej. Mamy pierwsze ósemki, więc jesteśmy zadowoleni bardzo.
Także dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia w barażach.